Witam. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam siedmiodniowy trening, który pomoże Wam oczyścić się z blokad, a zarazem ułatwi osiągnięcie przez Was odpowiedniego nastawienia, dzięki któremu o wiele łatwiej będzie Wam wgrać do swojej podświadomości nowy, pozytywny system wartości. Trening jest stosunkowo prosty i zajmuje niewiele Waszego czasu. Każdego dnia przeprowadzicie inne ćwiczenie, a po zakończeniu siedmiodniowego treningu będziecie już lepiej przygotowani, aby wybrać sobie odpowiednie metody oraz cel kreacji intencji, z którymi będziecie pracować, aby przyciągnąć do swojego życia upragnioną manifestację. Linki do treningów na każdy dzień znajdziecie w opisie pod filmem. Pierwszy dzień ćwiczeń zaczniecie od pracy z pierwszym z trzech treningów wizualizacji uczuć. Postaracie się wzbudzić w swoim sercu miłość. Trening wizualizacji miłości jest tak bardzo istotny, ponieważ bez umiejętności wzbudzenia w sobie tego uczucia niezwykle trudno jest pracować z wieloma medytacjami czy wizualizacjami i w efekcie przyciągnąć do swojego życia przedmiot swoich pragnień. Miłość, wdzięczność oraz szczęście należą do grupy najwyższych, najbardziej pozytywnych wibracji i to właśnie z ich pomocą najłatwiej jest wykreować sobie wymarzoną rzeczywistość. Odczuwając w swoim sercu miłość, przyciągacie ją do swojego życia pod postacią różnych sytuacji, okoliczności oraz osób. W drugim dniu ćwiczeń wykonacie trening wizualizacji wdzięczności. Podobnie jak miłość, tak i również wdzięczność należy do grupy najwyższych wibracji. Nabycie przez Was umiejętności wzbudzenia w sobie tego uczucia jest tak niezwykle ważne, ponieważ poza tym, że jest ono po prostu piękne i bardzo przyjemne, jest również informacją skierowaną do Waszej podświadomości o tym, że już coś otrzymaliście, że to, co w tym momencie sobie kreujecie, jest już Waszym udziałem, należy do Was. Jak często powtarzam Wam w moich filmach, Wasza podświadomość nie reaguje na Wasze doświadczenia, lecz na Wasze uczucia. Dlatego jeśli czujecie wdzięczność, odbiera ona upragniony przez Was stan jako rzeczywisty, w rezultacie przyciągając do Waszego życia przedmiot Waszych pragnień.
Właśnie z tych powodów wdzięczność ma maksymalną siłę przyciągania wszystkiego, co piękne. Jeśli czujecie wdzięczność, wasza podświadomość zrobi wszystko, aby dostarczyć wam więcej powodów do jej odczuwania, ponieważ ona zawsze pomnaża to, czym ją karmicie. W trzecim dniu ćwiczeń wykonacie ostatni z trzech treningów wizualizacji uczuć. Spróbujecie wywołać w swoim sercu uczucie szczęścia. Dzięki temu, że wcześniejsze 2 dni pracowaliście nad wzbudzaniem w sobie uczuć miłości i wdzięczności, powinno być Wam o wiele prościej poczuć teraz w sercu szczęście. Wzbudzając to uczucie, przyciągniecie go więcej do Waszego życia. Ponieważ odczuwając szczęście, karmicie nim swoją podświadomość, która pomnaża wszystko, co jej wpoicie. A przecież każdy z Was na pewno pragnie szczęścia. Dlatego warto się postarać podczas przeprowadzania tego ćwiczenia. Czwartego dnia będziecie już gotowi do wykonania koherencji serca, którą również znajdziecie na moim kanale oraz w linku pod filmem. Koherencja serca polega na wzbudzeniu w sobie uczuć o najwyższych wibracjach, które odczuwane razem są największą siłą napędową, która pomoże Wam przyciągnąć do Waszego życia wszystko to, czego pragniecie. Koherencja serca jest po prostu stanem, w którym Wasze pragnienia spełniają się najszybciej, a cały Wasz organizm działa spójnie i harmonijnie. Przebywając w koherencji serca, jesteście twórcami tu i teraz. W dniu piątym przeprowadzicie medytację akceptacji i wybaczenia. W wielu moich filmach wyjaśniam Wam, jak ważne jest to, abyście najpierw zaakceptowali siebie, swoje życie i otaczającą Was rzeczywistość, rozumiejąc, że należy ona do Was. Wiele osób źle rozumie pojęcie akceptacji, myśląc, że oznacza to, iż zgadzacie się na takie życie, jakie macie i w rezultacie nie pragniecie niczego więcej. Jest to bardzo błędne postrzeganie akceptacji. Akceptacja polega na tym, że rozumiecie to, że to jedynie wasze myśli i uczucia były siłą budulcową waszej obecnej rzeczywistości i że bez nich nie ma ona już żadnych fundamentów do tego, aby nadal istnieć w waszym życiu. Akceptując, rozumiecie, że w przeszłości dokonaliście nie najlepszych dla siebie wyborów, jednocześnie zdajecie sobie sprawę z tego, że tu i teraz możecie wybrać inaczej, tym samym zmieniając swoje życie.
Musicie również wybaczyć sobie, ponieważ odczuwanie w stosunku do siebie żalu, urazy czy wyrzutów sumienia tylko utrzymuje Was w przeszłości, przez co możecie jedynie wykreować przyszłość, która będzie do niej podobna. Nie możecie zmienić swoich przeszłych decyzji, ale możecie zrobić wszystko właśnie w tej chwili, aby wasze życie było takie, jakiego pragniecie. Ta medytacja pomoże wam w tym. W dniu szóstym wykonacie medytację ponownych narodzin, podczas której ukształtujecie siebie dokładnie tak, jak tego pragniecie. Po przeprowadzeniu wszystkich treningów w ciągu ostatnich 5 dni jesteście już gotowi na to, by narodzić się na nowo jako najlepsza wersja siebie, abyście mogli zacząć od nowa, kreując jedynie taką rzeczywistość, jakiej pragniecie. Cała wasza przeszłość nie ma już żadnego znaczenia. W ostatnim dniu ćwiczeń, w dniu siódmym, przeprowadzicie medytację miłości i wysokich wibracji. Da wam ona siłę i dużą dawkę pozytywnej energii, jednocześnie jeszcze bardziej podnosząc wasze wibracje. Pozwoli wam również odczuć miłość do otaczającego was świata i będzie dla was początkiem w kreowaniu nowego, cudownego życia. Po zakończeniu siedmiodniowego treningu jesteście już gotowi na to, aby zacząć robić kreację intencji, przyciągając do swojego życia przedmiot waszych pragnień. Jesteście również gotowi na to, by przeprowadzić inne treningi i medytacje, które mają wam przynieść konkretne efekty. Wszystkich tych, którzy nie wiedzą, na który trening powinni się zdecydować i potrzebują pomocy w wyborze, zapraszam do kontaktu przez moją stronę www.sekwencjazmian.pl. Na koniec chciałam Was poinformować, że na mojej stronie internetowej ruszyły już zapisy na nowe kursy online, które możecie zakupić. Do wyboru jest 30-dniowy kurs dyscypliny umysłu, 7-dniowy kurs oczyszczania umysłu oraz weekendowy kurs Quantum Power. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.